Dzień dobry. Zaczynamy kolejny odcinek przeglądu prasy. Wyobraźcie sobie, że w niektórych polskich miastach stoją puste mieszkania, podczas gdy w innych ludzie desperacko szukają lokum. To rzeczywistość dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
To faktycznie brzmi jak paradoks, ale dane pokazują, że to prawdziwy problem, szczególnie widoczny w kontraście między metropoliami a mniejszymi miejscowościami.
Dokładnie tak. I co ciekawe, najnowsze dane Big Data, rynek pierwotny kropka p l, pokazują, że kończy się era dwucyfrowych wzrostów cen. Tylko Kraków i Poznań odnotowały symboliczny jednoprocentowy wzrost.
A czy to nie jest związane z tymi czterema kolejnymi obniżkami stóp procentowych? R P P obniżyła je do czterech i pół procent, co chyba mocno wpłynęło na rynek?
Zdecydowanie. Dane z biur Freedom pokazują znaczący wzrost aktywności. Więcej zapytań, więcej prezentacji, no i co najważniejsze, więcej sfinalizowanych transakcji. To pokazuje, że rynek wreszcie łapie drugi oddech.
Chociaż z drugiej strony ekonomiści P K O B P ostrzegają przed wzrostem cen gruntów pod zabudowę, szczególnie w dużych miastach. To może być spory problem.
No właśnie, to może być kluczowe dla przyszłości rynku. Bo jeśli deweloperzy będą płacić więcej za grunty, to siłą rzeczy przełoży się to na ceny mieszkań. A już teraz mamy problem z ich dostępnością.
Szczególnie, że polski rynek najmu jest wciąż stosunkowo młody. W Niemczech najem to ponad pięćdziesiąt procent rynku mieszkaniowego, a u nas ledwie osiem procent.
To pokazuje, jak daleko nam jeszcze do dojrzałych rynków zachodnich. Ale wiesz, co jest najbardziej intrygujące? Credit Agricole przewiduje, że do dwa tysiące czterdziestego piątego roku zniknie w Polsce luka mieszkaniowa.
Tylko że sama liczba mieszkań to nie wszystko, prawda? Bo już teraz mamy ten paradoks. Pustostany w jednych miejscach i ogromny niedobór w innych.
Dokładnie tak. I to jest ciekawe, jak ten problem pokazuje szersze trendy społeczne. Młodzi ludzie migrują do dużych miast, zostawiając puste mieszkania w mniejszych miejscowościach.
A czy nie uważasz, że praca zdalna mogłaby to zmienić? W końcu pandemia pokazała, że wiele osób może pracować z dowolnego miejsca.
To dobry punkt. Ale zauważ, że nawet przy pracy zdalnej ludzie preferują miejsca z dobrą infrastrukturą. To nie jest tylko kwestia samego mieszkania, ale całego otoczenia. Szkół, służby zdrowia, rozrywki.
Czyli potrzebujemy czegoś więcej niż tylko budowania nowych mieszkań. Potrzebujemy kompleksowego rozwoju mniejszych ośrodków.
Tak, i to jest właśnie ten element, którego często brakuje w dyskusji o rynku mieszkaniowym. Bo widzisz, według najnowszych danych profesjonalizacja rynku najmu postępuje. Ale to wciąż ewolucja, nie rewolucja.
To może wyjaśnić, dlaczego w Polsce wciąż dominuje przekonanie, że własne mieszkanie to podstawa.
Tak, ale zauważ, że młodsze pokolenie ma już inne podejście. Dla nich elastyczność i mobilność są często ważniejsze niż posiadanie. To może być klucz do zmian na rynku.
A jak w to wszystko wpisują się te obniżki stóp procentowych? Bo to chyba nie jest takie proste równanie. Niższe stopy równa się więcej kredytów, równa się problem rozwiązany?
No właśnie, to jest znacznie bardziej skomplikowane. Bo z jednej strony mamy te obniżki i większe zainteresowanie kredytami, ale z drugiej rosnące ceny gruntów i wciąż wysokie ceny mieszkań. To tworzy, no wiesz, taką pułapkę.
Czyli potrzebujemy systemowych rozwiązań, nie tylko doraźnych działań?
Dokładnie tak. I to jest kluczowe dla zrozumienia całej sytuacji. Bo nawet jeśli zniknie luka mieszkaniowa, jak przewiduje Credit Agricole, to wciąż będziemy mieli problem z niedopasowaniem geograficznym, jakościowym, cenowym.
To brzmi jak wyzwanie nie na najbliższe lata, ale na dekady.
Tak, ale, i to jest ważne, już teraz widać pewne pozytywne trendy. Stabilizacja cen, profesjonalizacja rynku najmu, większa świadomość potrzeby kompleksowych rozwiązań. To wszystko daje nadzieję na przyszłość.
Chociaż przed nami jeszcze długa droga do takiego rynku mieszkaniowego, jaki mają kraje zachodnie.
To prawda. Ale może właśnie to jest nasza szansa. Możemy uczyć się na ich błędach i budować własne, lepsze rozwiązania. Ważne, żebyśmy nie powtarzali tych samych błędów.
Czyli potrzebujemy mądrego planowania i długoterminowej strategii?
Dokładnie tak. I myślę, że to dobry moment, żeby na tym zakończyć naszą dzisiejszą rozmowę. Bo choć problemy są złożone, to przynajmniej wiemy, w którym kierunku powinniśmy iść.
Tak, i warto obserwować te trendy, bo mogą nam pokazać, jak będzie wyglądał polski rynek mieszkaniowy w przyszłości.
Dziękuję za tę fascynującą rozmowę i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.